Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Z pewnością najważniejszym wydarzeniem omawianego okresu była impreza The Game Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego, z której to pochodzi zdecydowana większość dzisiejszych informacji. Nie przedłużam, zaczynajmy. Tegoroczna edycja gali The Game Awards już za nami i jak zwykle dla tego wydarzenia nie obyło się bez wielkich emocji, ekscytujących zapowiedzi i nowych zwiastunów oraz oczywiście wręczenia najważniejszych wyróżnień w branży gier. Najlepszą grą roku zostało Astro Bot. W sumie produkcja zgarnęła cztery statuetki. W bardzo dobrym nastroju galę opuścili bez wątpienia twórcy gry Metaphor ReFantazio, którzy to także zgarnęli sporą liczbę wyróżnień i to aż w czterech kategoriach. Nie zabrakło też polskiego akcentu, ponieważ tytuł najlepszej gry strategicznej powędrował do twórców Frostpunk dwa z zespołu jedenaście bit Studios. Studio Alkima Interactive pozostaje ostrożne w kwestii podawania terminu premiery Gothic Remake, ale za to bardzo chętnie chwali się nowymi screenami i informacjami. Tym razem możemy rzucić okiem między innymi na dwie wieże Xardasa oraz miasto orków. Jak widać, nowe domostwo Xardasa prezentuje się o wiele pokaźniej niż to, które znamy z pierwowzoru. Nowością jest też widoczny zaraz za wieżą potok lawy. Okazale prezentuje się także wejście do miasta orków. Ciekawie wyglądają dwaj najważniejsi członkowie Bractwa Śniącego, Cor Kalom i Y'Berion. W ostatnim wywiadzie, jaki szef studia Alkima Interactive udzielił serwisowi GameStar, mogliśmy przeczytać o tym, że prace nad grą są już na końcowym etapie. Studio nie chce jednak podawać w tej chwili daty premiery. Śmiało możemy założyć, że będzie to przyszły rok. Podczas niedawnej transmisji deweloperzy z C D Projekt Red podzielili się szczegółami nowości, jakie trafiły do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem w ramach aktualizacji dwa dwa. Twórcy przyznali, że za stworzenie nowości odpowiada zewnętrzne studio Virtuos Games i motywem przewodnim łatki jest danie graczom większych opcji wyrażania siebie. Jak mogliśmy się dowiedzieć, przede wszystkim patch rozszerzy funkcję Crystal Coat, pozwalającą natychmiast zmienić malowanie prowadzonego pojazdu. Zupełną nowością jest natomiast funkcja Twin Tone, pozwalająca zeskanować inne pojazdy mijane w świecie gry i zastosować ich malowanie na aktualnie prowadzonym aucie. Ma to także praktyczne zastosowanie w rozgrywce. Jeśli jesteśmy ścigani przez policję, to zmieniając malowanie pojazdu możemy szybko zgubić obławę.
Równocześnie w ramach patcha do sklepu Autofixer zostanie dodanych dziesięć pojazdów, które wcześniej można było spotkać podczas eksploracji miasta, ale nie były możliwe do kupienia na stałe. Kolejną rozwiniętą w patchu rzeczą jest edytor postaci. Twórcy ze studia Virtuos pochwalili się, że do gry dodano ponad sto nowych elementów wyglądu, jakie możemy zastosować na naszej postaci. Oczywiście nowości jest zdecydowanie więcej, a wiele z nich najlepiej odkrywać samemu. Niektórzy gracze już znaleźli w zaktualizowanej wersji gry całkowicie nowe zadanie poboczne nawiązujące do niezależnego hitu Balatro. Nim przejdziemy do dalszej części materiału, pozwólcie, że zaproszę Was na stronę partnera firmy Instant Gaming. Jeśli chcielibyście zakupić gry czy karty podarunkowe w atrakcyjnych cenach, to jest to idealne miejsce właśnie dla Was. To tutaj znajdziecie najnowsze produkcje, preordery, a także starsze tytuły. Dodatkowo to właśnie teraz trwa wyprzedaż związana z nadchodzącymi świętami. Od pierwszego grudnia na stronie dostępny jest kalendarz adwentowy. Każdego dnia możecie odkryć kolejną grę w atrakcyjnej cenie. Dla przykładu jednego dnia trafiłem na Dark Souls Remastered na P C sześćdziesiąt trzy procent taniej, a kilka dni później Marvel Spider-Man na P C z sześćdziesięcioczteroprocentową zniżką. Nim jednak udacie się na Instant Gaming, pamiętajcie, by skorzystać z mojego linku znajdującego się w opisie do filmu. Za wszystko możecie zapłacić blikiem. Z serwisu korzystam ja i moi synowie, tak więc gorąco polecam. A teraz wracamy do materiału. Galaktykę Helldivers dwa w końcu nawiedzili Illuminaci, czyli Oświeceni. Studio Arrowhead również pojawiło się na gali The Game Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego, by zapowiedzieć kolejną wielką aktualizację do swojej udanej gry wieloosobowej. Oczywiście główną atrakcją dodatku Omens of Tyranny będzie nowa rasa wrogów Superziemi, która skomplikuje wojnę ludzkości z zagrożeniami dla demokracji. Ponadto w grze pojawił się pojazd zwiadowczy, który pozwoli przemierzać planety i rozjeżdżać wrogów z dużą prędkością. Aktualizacja Omens of Tyranny powinna być już dostępna na komputerach i PlayStation pięć. dziesiątego grudnia zadebiutowało The Skelmar Invasion, czyli D L C przygotowane z myślą o znakomitym R P G-u Wartales. Będąca hrabstwem Edoran kraina Ormans została najechana przez Skelmarów poszukujących bogactw i żyznych ziem. Celem gracza w omawianym dodatku jest zebranie ocalałych, uratowanie hrabiny i wyzwolenie każdej z baroni. Główną nowością wprowadzoną w rozszerzeniu są oblężenia podzielone na fazy, podczas których wykorzystujemy machiny oblężnicze. D L C dodaje również nową klasę kusznika. W momencie przygotowywania tego materiału rozszerzenie zbierało bardzo pozytywne opinie na platformie Steam.
Od dziewiątego grudnia w Indiana Jones i Wielki Krąg mogą grać już wszyscy posiadacze tej gry, jednak statystyki Steam wskazują na to, że nie ma ich zbyt wielu. Suche liczby nie wyglądają najlepiej. W szczytowym momencie dnia premiery tajemnicę Wielkiego Kręgu badało jednocześnie nieco ponad dwanaście tysięcy graczy. Nie jest to wynik, którego można by się spodziewać po grze trzy razy A od dużego wydawcy. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że tytuł trafił na premierę do abonamentów P C Game Pass i Game Pass Ultimate, więc zsumowana liczba graczy wliczając platformę Microsoftu i konsolę Xbox Series X S z pewnością jest wyższa. Z drugiej strony jednak zeszłoroczny Starfield debiutował w identycznej formie, a wyniki osiągał kilkadziesiąt razy lepsze. Wielki Krąg może za to pochwalić się o wiele lepszym przyjęciem ze średnią osiemdziesiąt osiem procent pozytywnych recenzji. Zdecydowana większość graczy zachwyciła się ogromem swobody i świetnie oddanym klimatem z kultowych filmów. Bardzo podobnie grę oceniły media branżowe. Zagregowana średnia według portalu Metacritic wynosi bowiem osiemdziesiąt siedem punktów na sto. dziesiątego grudnia na rynku zadebiutowała gra Legacy of Kain: Soul Reaver jeden i dwa Remastered. Tytuł pojawił się na P C-tach oraz konsolach PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. Odświeżona produkcja może pochwalić się średnią ocen w serwisie Metacritic na poziomie siedemdziesięciu ośmiu oczek. Z recenzji publicystów wynika, że jest to poprawnie wykonany remaster, który oddaje hołd oryginalnym grom, prezentując je w znacznie lepszej oprawie i zachowując to, co było w nich najważniejsze. Niektórzy krytycy zwrócili jednak uwagę, iż rozgrywka zestarzała się na tyle mocno, że nowi gracze mogą odbić się od tych archaicznych już dzisiaj tytułów. Dodam jeszcze, że na platformie Steam dzień po premierze omawiana pozycja zbierała bardzo dobre opinie od graczy. dziesiątego grudnia to także debiut we wczesnym dostępie taktycznej turowej gry R P G zatytułowanej Urban Strife. Akcja toczy się w fikcyjnym miasteczku Urban dwa lata po tym, jak pandemia wirusa niemal unicestwiła całą ludzkość. Celem gry jest utrzymanie naszej niewielkiej społeczności przy życiu. Osią omawianego tytułu są taktyczne walki pomiędzy naszym oddziałem a zombiakami lub bandytami. Starcia prowadzone są w systemie turowym, a całość bazuje na pomysłach zaczerpniętych z Jagged Alliance dwa, ale twórcy wprowadzili do tej formuły parę własnych pomysłów. Mamy tutaj także dialogi, zróżnicowane frakcje, a nawet rozbudowany system rzemiosła, dzięki któremu usprawniamy swoją bazę oraz tworzymy przedmioty przydatne w czasie eksploracji postapokaliptycznego świata. Zainteresowanie omawianym tytułem jest raczej skromne. Kilka dni po premierze w grze przebywało nie więcej niż trzysta osób w jednym momencie. Oceny wystawiane przez graczy są w większości pozytywne. Kolejna gra, która zadebiutowała we wczesnym dostępie, to Swordhaven Iron Conspiracy. Tytuł został przygotowany przez zespół Atom Team, znany z całkiem udanej pozycji Atom R P G.
Ich najnowsze dzieło to izometryczna gra R P G w klimacie fantasy, wyraźnie inspirowana klasyką w stylu dwóch pierwszych odsłon Baldur's Gate czy Icewind Dale. Co ciekawe, zamierzeniem twórców jest zaoferowanie dogodnego dla nas systemu walki. Mówimy więc tutaj o opcji wyboru pomiędzy turowymi bitwami, a tymi toczonymi w czasie rzeczywistym z opcją aktywnej pauzy. Poza tym do eksplorowania dostaniemy różnorodne tereny od zwykłych wiosek po ziemię ze starożytnymi konstrukcjami. W szczytowym momencie tytuł ogrywało niecałe dwieście osób jednocześnie. Mówimy tutaj o platformie Steam, na której omawiana produkcja zbiera w większości pozytywne opinie od graczy. Jedną z największych zapowiedzi podczas tegorocznego The Game Awards był z pewnością Wiedźmin cztery, a najważniejszą informacją, jaką ujawnia materiał przygotowany przez C D Projekt, jest fakt, że główną bohaterką została Ciri. W polskiej wersji językowej głosu protagonistce ponownie udzieli aktorka Anna Cieślak. Serwis I G N przeprowadził wywiad z twórcami gry, którzy wyjaśnili, dlaczego zdecydowano się właśnie na tę postać. Cytuję. Zawsze chodziło o nią, zaczynając od sagi, gdy czytałeś książki. Jest niesamowitą, wielowarstwową postacią. Do tego oczywiście jako protagonistę pożegnaliśmy wcześniej Geralta. Jest to zatem kontynuacja. Myślę, że dla nas wszystkich to tak jakby Ciri była nam przeznaczona. Zawsze taka była. Koniec cytatu. Reżyser gry Sebastian Kalemba przekazał, że z uwagi na znacznie młodszy wiek i mniejsze doświadczenie Ciri w porównaniu do Geralta, gracze będą mieli większą swobodę w definiowaniu jej postaci. Daje to również dodatkowe możliwości dla samych twórców w kwestii projektowania gry. Co więcej, deweloperzy przewidują, że wybór Ciri jako protagonistki Wiedźmina cztery może spotkać się z negatywną reakcją części graczy. Są oni jednak pewni swojej decyzji i wierzą, że lwiątko z Cintry zasługuje na scenę, by opowiedzieć własną historię. Na dzień dzisiejszy C D Projekt nie podał podtytułu czwartej odsłony wiedźmińskiej sagi, nie znamy też nawet przybliżonej daty premiery. Na te informacje przyjdzie nam pewnie poczekać nieco dłużej. Spora część gamingowego świata zachodziła w głowę, nad czym to teraz pracuje aktualnie studio Naughty Dog, czyli twórcy takich hitów jak The Last of Us czy Uncharted. Po tegorocznej gali The Game Awards zagadka się rozwiązała i okazuje się, że to całkowicie nowe uniwersum, znacząco różniące się od wszystkich poprzednich dzieł studia. Panie i panowie, Intergalactic The Heretic Prophet zostało zapowiedziane. Tytuł zmierza wyłącznie na PlayStation pięć, ale data premiery nie została jeszcze określona. Wiadomo jednak, że reżyserią zajmuje się Neil Druckmann, a zespół pracuje nad projektem od dwa tysiące dwudziestego roku. W opisie do gry możemy przeczytać następującą wzmiankę. Rozgrywająca się tysiące lat w przyszłości gra Intergalactic stawia graczy w roli Jordan Moon, niebezpiecznej łowczyni nagród, która utknęła na Sempiri, odległej planecie, której komunikacja z zewnętrznym wszechświatem zamarła setki lat temu. Jordan będzie musiała wykorzystać wszystkie swoje umiejętności i spryt, jeśli ma nadzieję być pierwszą osobą od ponad sześciuset lat, która opuści orbitę.
Capcom wyciągnął z grobu serię Onimusha i zaprezentował jej nową odsłonę. Gra o podtytule Way of the Sword zadebiutuje dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na razie nie wiadomo niestety nic poza tym, co widzimy na trailerze. Seria na pewno nie straciła swojego krwawego charakteru i wygląda, że po średnio przyjętej czwórce wróciła do korzeni. Tytuł szykowany jest z myślą o P C-tach i najnowszych konsolach marki PlayStation oraz Xbox. Sugerując się kartą produktu na platformie Steam, w grze dostępna będzie polska lokalizacja kinowa, czyli w formie napisów. Studio Naughty Dog długo zwlekało z przeniesieniem swojej najnowszej gry na kolejną platformę. Już niedługo The Last of Us Part dwa w wersji zremasterowanej sprawdzimy na P C. Premiera nie jest aż tak odległa, wyznaczono ją bowiem na trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tytuł otrzymał już własną kartę na Steamie. Wydanie The Last of Us Part dwa Remastered zawiera nie tylko wyższej oprawy jakość graficzną niż oryginał, ale i sporo smaczków dla fanów serii. Wśród nich jest również oddzielny tryb rozgrywki No Return, łączący elementy survivalu i roguelika. W pakiecie otrzymamy także tryb Guitar Free Play, w którym zagramy swobodnie na gitarze, a także możliwość odwiedzenia Lost Levels, czyli lokacji, które nie trafiły do finalnej wersji gry. Zgodnie z zapowiedziami dwa K i Hangar trzynaście pokazały na The Game Awards pierwszy zwiastun gry Mafia The Old Country. Przy okazji poznaliśmy planowany okres premiery, który przypada na wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego roku. The Old Country skupi się na początkach przestępczości zorganizowanej, przenosząc nas do kolebki włoskiej mafii, czyli dwudziestowiecznej Sycylii. Wcielimy się w niejakiego Enzo, który przetrwał trudne dzieciństwo spędzone na przymusowej pracy w kopalniach siarki. Teraz los się do niego uśmiechnął. Ma szansę dołączyć do przestępczej rodziny Dona Torrisiego. Musi tylko pamiętać, że rodzina wiąże się z poświęceniem. Hangar trzynaście określa nową mafię mianem liniowej gry narracyjnej, więc wygląda na to, że nie będziemy mieć do czynienia z otwartym światem. Produkcja ma zaoferować oszałamiającą grafikę, a w kontekście rozgrywki nie zabraknie walki, strzelanin i skradania się. Twórcy zapewniają, że Mafia The Old Country jest listem miłosnym do starych, brutalnych historii z serii Mafia, a celem studia jest przedstawienie najbardziej autentycznej i przepełnionej emocjami opowieści. Podczas gali The Game Awards deweloperzy ze studia Techland zaprezentowali nowy zwiastun nadchodzącego Dying Light The Beast, czyli samodzielnego dodatku fabularnego do Dying Light dwa. Trailer nie tylko ujawnił rąbek fabuły, ale także pozwolił rzucić okiem na gameplay. Zwiastun skupia się przede wszystkim na tym, co stało się Kyle'owi Crane'owi, protagoniście pierwszej odsłony cyklu. Przez dziesięć lat był on poddawany eksperymentom przez tajemniczego barona, który najwidoczniej jest głównym antagonistą dodatku. Możemy domniemać, że jest to przywódca jakiejś formy sekty religijnej, który woli zakulisowo pociągać za sznurki.
Fragmenty gameplayu pokazują natomiast to, co fani Dying Light lubią najbardziej. Będzie sporo parkouru oraz eliminowania nieumarłych za pomocą zarówno broni palnej, jak i broni białej oraz oczywiście wymyślnych samoróbek. Przy okazji poznaliśmy także przybliżony okres premiery. Tytuł zadebiutuje na rynku latem przyszłego roku na P C poprzez Steam i Epic Games Store, a także PlayStation cztery, PlayStation pięć, Xbox One oraz Xbox Series X i S. Deweloperzy ze studia Obsidian Entertainment podczas wieczornej gali The Game Awards przedstawili nowy zwiastun wyczekiwanego The Outer Worlds dwa. Jak możemy się dowiedzieć, tytuł nadal będzie grą R P G akcji z perspektywy pierwszej osoby, pozwalając zarówno na walkę przy użyciu broni palnej, jak i walcząc wręcz oraz dokonując skrytobójstw. The Outer Worlds dwa będzie dwukrotnie większy od poprzednika, składa się na to więcej akcji, więcej broni, lepsza grafika oraz wszystko, co powinno się znaleźć w pierwszej odsłonie. Prawdopodobnie znowu będziemy poruszali się po półotwartych lokacjach zamiast w pełni otwartym świecie. The Outer Worlds dwa zadebiutuje w przyszłym roku na P C, PlayStation pięć oraz Xbox Series X i S. Wiemy także, że tytuł od dnia premiery będzie dostępny do ogrania w ramach abonamentu Game Pass. Niemal tuż po zapowiedzi ze strony From Software, że studio nie planuje obecnie kontynuacji hitowego Elden Ring, japoński zespół zapowiedział Elden Ring Nightreign, czyli samodzielny spin-off z rozgrywką wieloosobową. Pierwsze szczegóły poznaliśmy podczas tegorocznego The Game Awards. Nie ma ich jednak zbyt wiele. Wiadomo, że mowa o wieloosobowym kooperacyjnym survivalu akcji, a premiera ma nastąpić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Produkcja oczywiście osadzona będzie w dobrze już znanym uniwersum Ziem Pomiędzy. Gracze zbiorą się w trzyosobowych zespołach i pokierują wybranymi przez siebie Nightfarerami, aby walczyć z nowymi, przerażającymi postaciami i eksplorować stale zmieniające się mapy, pokonywać coraz trudniejszych bossów i ostatecznie pokonać Night Lorda. Dowiedzieliśmy się już, że gra zadebiutuje w przyszłym roku na konsolach PlayStation cztery, PlayStation pięć, konsolach Xbox oraz P C-tach. Wydania konsolowe doczekają się zapewne edycji fizycznych, podczas gdy na komputerach kupimy tylko wersję cyfrową poprzez Steama. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, które zaczyna się raptem od niecałych pięciu złotych. A teraz żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!